Jak zrobić stół warsztatowy? Z dawna temu wykwalifikowani mistrzowie starali się wyposażyć miejsce pracy tak wygodne, jak to możliwe i leżąc kwadratowy laminat. Pomimo faktu, że laminowana powłoka jest popularna, nie udowodniono żadnego. Izolacja podłogi D aby utrzymać ciepło w domu i chronić pokój przed głosy plus głos. Głos przeciwko. Przegląd nigdy nie jest kompletny bez wymiany systemu kanalizacyjnego, ale ceny specjalistów do naprawy są zmuszone do przeniesienia tych prac na następny rok lub samodzielnie sprowadzić się do biznesu. Bez wstępnego doświadczenia bardzo trudno będzie zainstalować rury kanalizacyjne własnymi rękami, ale wskazówki i zalecenia z naszego artykułu pomogą wykonać ich instalację na wysokości. Początek pracy. Jednym z głównych elementów każdego mieszkania są ścieki. Ten system w pomieszczeniu nie jest ciśnienia i pełni funkcję usuwania wspólnych ścieków. Powinny być dostarczane z mieszkania do wspólnego pionu domu. Oznacza to, że aby wykonać swoje bezpośrednie zadania, ścieki powinny znajdować się pod pewną skłonnością. W takim przypadku konieczne jest, aby kąt zejścia pozwolił Ci ustawić kierunek ścieków i pozwolić im szybko się rozwijać. Musisz rozpocząć pracę z układem systemu kanalizacyjnego. Jeśli właściciele mieszkania po prostu zorganizują poważny przegląd z wymianą starych rur, zadaniem jest znacznie łatwiejsze. Jeśli wszedłeś do nowego pokoju, a system ścieków jest nieobecny, konieczne będzie poradzić sobie z pytaniem, w jaki sposób system ścieków jest ułożony w budynku mieszkalnym. W tej sprawie mogą pomóc sąsiedzi lub mieszkania i usługi komunalne. Jakie działania należy wykonać na etapie planowania? Przede wszystkim musisz zdecydować o przyszłych miejscach lokalizacji hydraulicznej i innych ważnych szczegółach łazienki. Po drugie, konieczne jest obliczenie prawidłowego kąta instalacji rur kanalizacyjnych. Po trzecie, musisz wybrać odpowiednie materiały do U dwieście B U dwieście B naprawy. Wybór materiałów. Okablowanie ścieków o wysokiej jakości w mieszkaniu z własnymi rękami zależy w dużej mierze od odpowiednio wybranych materiałów do pracy. Oczywiście rury będą najważniejszym szczegółem. Wcześniej materiał miał bardzo wąski wybór. Najpopularniejsze rury kanalizacyjne zostały uznane za żeliwne, ale w naszym zaawansowanym stuleciu pojawiło się wiele nowej odmiany. Teraz najczęściej w swoich mieszkaniach właściciele używają plastikowych rur, poenile, O L C. Ich główną zaletą jest niska cena, ale nie zalecamy zatrzymania tej opcji, ponieważ oprócz kosztów innych zalet rur nie są bardzo podatne na deformacje, mają niską odporność na ciepło i są uszczelnione dość niewiarygodne. Tylko alternatywni producenci nadal dostarczają rury poetylenowe w sprzedaży, ale wykonanie naprawy ścieków, która potrwa kilka dni, nie jest opłacalna i głupia. P V C to średni koszt.
Odporność hydrauliczna tych rur jest uważana za najmniejszą. Między sobą można je połączyć za pomocą kleju dichloroetanu, ale są wady. Przede wszystkim ograniczony odporność na ciepło, do osiemdziesięciu C, niewysoka wytrzymałość i odporność na chemikalia. Rury P V C są czyszczone wyłącznie za pomocą tłoka lub emitera ultradźwiękowego. Polizopropylen jest obecnie jedną z najdroższych rur. Nie ma tak gładkiej powierzchni jak w P V C, ale poza tym wyprzedza inne rodzaje rur kanalizacyjnych. Wytrzymuje temperatury w ponad sto trzydzieści C, tak silne i trwałe, że mogą wytrzymać czyszczenie mechaniczne i chemiczne. Oprócz rur konieczny jest zakup materiału do ich połączenia. Najlepszą opcją będzie smarowanie silikonowe. Został stworzony do instalacji rur kanalizacyjnych. Korzystając z tłuszczu silikonowego, właściciel będzie mógł jak najszybciej zakończyć prace naprawcze, a także zmniejszyć opór hydrauliczny. Jeśli twój wybór spadł na rury polipropylenowe, musisz wziąć pod uwagę, że do ich instalacji potrzebne są specjalne mankiety. Jeśli nie są one bezskutecznie połączone, wówczas rura jest zdeformowana i spowoduje napięcie w tej części systemu ścieków z powodu ostrych przejść temperaturowych, ale przy pomocy smarowania silikonowego można tego uniknąć. Obliczenie kąta nachylenia. Jak już przewidziano, wybór kąta nachylenia dla rury kanalizacyjnej jest bardzo odpowiedzialnym krokiem. Jeśli nachylenie okaże się zbyt małe, ścieki nie będą mogły być dostarczane we właściwe miejsce, a jeśli jest zbyt duża, woda pójdzie szybko, a zanieczyszczenie jest przymocowane do ścian rur, które stworzą stałe blokady. Dlatego istnieją jasno określone granice wartości. Minimum dla rury o średnicy pięć centymetrów stanie się kątem nachylenia trzy centymetry m, jedenaście centymetrów dwa centymetry m, szesnaście centymetrów zero i osiem dziesiątych centymetra m, dwadzieścia centymetrów zero i siedem dziesiątych centymetra m. Maksymalne nie zależy od średnicy rury i wynosi piętnaście centymetrów m. Wyjątki będą opcjami o długości więcej niż półtora metra. Kąt prosty dla systemu ścieków staje się możliwy dzięki jego pionowej lokalizacji. Trudno jest wytrzymać kąt nachylenia w mieszkaniu własnymi rękami, ponieważ należy wziąć pod uwagę nie tylko parametry, ale także cechy urządzenia rur kanalizacyjnych. Dlatego na tym etapie pracy lepiej jest przyjąć pomoc specjalistę. Schemat systemu kanalizacyjnego przy zwykłym zastąpieniu kanalizacji bardziej nową scena z schematem znika sama, ponieważ wystarczy zapamiętać lokalizację i zamontować tę samą zasadę. Ale w przypadkach, w których wystąpiły problemy ze starymi rurami lub w nowym pokoju, jakość tego przedmiotu stanie się głównym kluczem do dobrze wykonanej pracy. Schemat połączeń urządzeń hydraulicznych powinien zawierać następujące punkty: pokoje, w których należy wykonywać pracę, W każdym z tych pomieszczeń wskazujemy lokalizację części systemu kanalizacyjnego. Konieczne jest określenie wymiarów elementów i ich odległości od ścian. Ponadto szczegóły są nie tylko łazienką, ale także pełnym okablowaniem, lokalizacja wszystkich złączek i oficjalnych elementów, miejsce, w którym znajduje się centralny pion kanalizacyjny. Potem wskazane jest przekazanie specjalistom skompilowanego programu w celu zweryfikowania jego poprawności. Koszt takiej usługi nie będzie zbyt wysoki. Demontaż starych rur. Po wszystkich wcześniej wykonanych działaniach możesz przejść bezpośrednio do samej pracy naprawczej. Jeśli dom miał wcześniej system kanalizacyjny, to pierwsza rzecz, którą musisz się go pozbyć lub zdemontować stare rury. Na tym etapie relacje z sąsiadami odegra ważną rolę. Aby niezależnie dokonać demontażu, na przemian wykonujemy następujące punkty. W ścianach wybieramy miejsca, w których rurki są osadzone. Możesz wybrać inny sposób rozwiązania tego problemu, ale najważniejsze jest to, że rurociąg jest uwalniany ze ścian. Wszystkie urządzenia łazienkowe znajdujące się w pokojach takich jak kuchnia i wanna są eliminowane, a my uwolniamy pokoje od niepotrzebnych rzeczy. W miejscach, w których zostaną zainstalowane nowe części, rysujemy na powierzchniach kontury ołówkiem. Zgadzamy się z naszymi sąsiadami, aby wyłączyć wodę przez pewien czas. Blokujemy pion na podłodze. Będzie to również wymagane do usunięcia toalety i lufy spłukiwania w toalecie. Odłącz okablowanie ścieków od pionu. Aby wykonać ten proces, konieczne będzie przecięcie rury w dwóch miejscach. Odległość między nimi powinna znajdować się w zakresie dwunastu do piętnastu centymetrów. Najnowsze działania muszą odłączyć całą rurę i przełamać cięcia. Wierciliśmy otwór w wcześniej spiczastym konturze, lub możesz ścisnąć kontur dłuto i młot, i usuwaliśmy pozostałą część rury. Jednocześnie należy pamiętać, że żeliwo jest dość kruche, dlatego należy bardzo starannie wykonywać działania. Przechodzimy do oczyszczenia wewnętrznego przedziału rury rozwodowej i toalety. Następnie podłączamy je szczelnie za pomocą niepotrzebnych szmat. Otwieramy pion i serwujemy wodę, o której informujemy naszych sąsiadów. Najważniejsze jest ostrzec ich po tym, o której godzinie będziesz musiał ponownie rozpocząć pracę. Następnie jesteśmy zdemontowani przez rurociąg. Zaczynając od drugiego końca. Roboty instalacyjne. Po wyeliminowaniu starych rur idziemy do instalacji. Istnieją dwa typy, szkic i wykończenie. Dzisiaj rozważymy drugą opcję, w której instalacja jest wykonywana rozpoczynająca pracę od pionu. Główna zasada tego rodzaju instalacji: rozmiar nie jest dostosowywany do następnej, ale poprzedniej rury kanalizacyjnej. Jeśli to zrobisz, wręcz przeciwnie, Okablowanie po prostu się nie utrzyma. Instrukcje dotyczące instalacji ścieków w mieszkaniu są następujące. jeden. Przede wszystkim konieczne jest przejście z rury żerowej do plastiku. Aby to zrobić, musisz zainstalować specjalny mankiet. Jest umieszczony w kierunku pionu. dwa. Po naprawieniu mankietu w jeden odcinku rury kanalizacyjnej sprawdzamy, czy rura montażowa jest naprawiona. trzy. Idziemy do przycinania. Należy to zrobić ostrożnie, obserwując rozmiar. cztery. Następnie wyczyść powstałe cięcie i zdejmij skrawki. pięć. Kończymy instalację za pomocą uszczelniacza. sześć. Pozostały rurociąg jest zbierany za sekcjami rur przy użyciu tej samej zasady. siedem. Aby zainstalować pion, musisz dokładnie dopasować rozmiar rurki toaletowej, a następnie umieścić ją na szczelinie i zainstalować toaletę z powrotem. osiem. Gdy tylko uszczelniacz całkowicie się zamrozi, konieczne jest przeprowadzenie sprawdzenia wycieku systemu ścieków, sprawić, by dźwięk oszczelnie i zainstalować zaopatrzenie w wodę. Wielu jest zainteresowanych, czy zaopatrzenie w wodę jest ważną częścią instalacji systemu ścieków. Bez tego rury oczywiście będą działać, ale jego instalacja jest konieczna. Celem rośliny wodnej w systemie kanalizacyjnym jest zapobieganie nieprzyjemnym zapachom. Dlatego jeśli nie chcesz usłyszeć śmierdzi ścieków, nie mieszaj w tej części. Uwaga do zainstalowania. Obserwując całą instalację rur, właściciel mieszkania będzie mógł niezależnie zainstalować system kanalizacyjny. Ale czasami te prace naprawcze stają się zbyt trudne do wykonania. Dlatego znaleźliśmy przydatne wskazówki dotyczące instalacji ścieków w mieszkaniu prawdziwych profesjonalistów. Pamiętaj, aby przed rozpoczęciem instalacji rur, aby nie było problemów z instalacją mankietu, tłuszcz go płynnym mydłem. Następnie szczegół jest znacznie łatwiejszy do wprowadzenia cięcia rur, aby być bardziej pewnym niezawodności systemu. Przed rozpoczęciem instalacji, tłum końce rury gliceryną. Jeśli nie mieszkasz na najwyższym piętrze, nie zaleca się wymiany pionu. Połączenie trąbki w rurach jest przeprowadzane za pomocą gumowych uszczelek. Związki uszczelniające. Aby uszczelnić uszczelnienie następujących działań, wybieramy prawidłowy uszczelniacz. Aby zamontować rury kanalizacyjne, musisz kupić neutralny, silikonowy, a także poliuretan. Konieczne jest przetworzenie każdego z tworzyw sztucznych. Nie nakładaj uszczelniacza o grubą warstwę, to tylko pogorszy jakość pracy. Nie zapomnij też zainstalować gumowych uszczelek w sprzężeniach. Następnie musisz nałożyć uszczelniacz na powierzchnię rury montażowej i na zewnętrznej ścianie godnej rury kanalizacyjnej.
Naprawiono rury w sprzężeniach. Opakujemy powstałe złącza folią przylśnienia i wyrównujemy uszczelniacz, niewiele naciskając, używając dowolnego narzędzia, szpatułka, pędzla, wałka i tak dalej. Średnik film powinien pozostać w stawach, aż uszczelniacz zostanie całkowicie zestalona. Po całkowitym uszczelnianiu systemu ścieków możesz przejść do jego użycia, ale najpierw musisz sprawdzić zainstalowany system wycieku. Sprawdzanie wycieku systemu kanalizacyjnego. Sprawdzanie wycieku jest obowiązkowe do wykonania sceny. Jeśli pominiesz ten proces w przyszłości, kanalizacja może po prostu przełamać się i zalewać wszystkich sąsiadów od dołu. Aby sprawdzić obecność wycieków, wypełnij pełną kąpiel. Następnie musisz otworzyć wszystkie istniejące dźwigi w pokoju i usunąć korek z kąpieli. Jeśli wszystko wypłynęło, a kałuża się nie pojawia, możesz spać spokojnie. System ścieków jest wytwarzany na najwyższym poziomie. Wniosek: przylegając do zasad instalacji rur i porad opisanych w artykule, możesz łatwo i swobodnie zrobić kanał w mieszkaniu własnymi rękami. Najważniejsze jest wykonanie wszystkich procesów sumienia i pamiętaj, że komfort obudowy będzie zależeć od jakości ukończonego systemu. Jeśli po zapoznaniu z przedstawionymi informacjami są pytania, zalecamy obejrzenie wideo, jak sam zrobić kanał w mieszkaniu. Znajduje się poniżej, skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola. Wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.